Nowy pad. Szczerze powiedziawszy, byłem sceptycznie nastawiony, ale muszę Wam powiedzieć, że adaptacyjne triggery, ogólnie to wszystko to fajnie działa, tylko zobaczymy, jak będzie z mm, wytrzymałością tego, nie? No bo słyszy się, że one szybko się psują. Oczywiście nie ma problemu z gwarancją, z tego względu, że od ręki są wymieniane praktycznie, ale trzeba przyznać, że no, technologia ładnie poszła do naprzód, jeżeli chodzi o, o pady i te nowinki techniczne, i pod tym względem na pewno e, lepsze sprawia wrażenie niż pad od Xboxa. A tutaj oto wieża, którą mam. Wygląd. Hmm. Co tu mogę powiedzieć o wyglądzie? No wygląd jest, jednemu może się spodobać, drugiemu nie. No ja mam jeszcze Xboxa, nie? Series X. Aktualnie nie jest u mnie w pokoju, bo też nie mam miejsca, żeby tu go wstawić. No to bardziej mi podchodzi wygląd jednak taki minimalistyczny od Microsoftu. Tam jednak wykonanie było dużo lepsze, bo tutaj możemy, jak się ściśnie, może nie wiem, czy tu będzie słychać akurat, czy ten y, mikrofon z tego telefonu będzie zbierał ten dźwięk. No ale jakość wykonania na pewno jest o oczko niżej w stosunku do Xboxa. Jednak w Xboxie to lepiej wszystko jest spasowane. No ale wiadomo, no najważniejsze jest granie. No i jeżeli chodzi o gry, no to gry dedykowane pod PlayStation pięć, takie jak, jak Spider-Man, Ghost of Tsushima akurat to jest troszkę mm, jakby nie patrzeć, no z poprzedniej generacji, chociaż też bym tu skłamał ze Spider-Manem, bo też był robiony jakby na poprzednią generację, no ale ładnie się prezentuje. Ghost of Tsushima też ładnie się prezentuje, a tu mam pożyczoną gierkę od kumpla i tu jest naprawdę pokaz możliwości Sony. Jeszcze mam Demon's Souls, jeżeli się nie mylę, ale to aktualnie pożyczyłem znajomemu, więc testować będę prawdopodobnie, jak mi zwróci. No i ja mam model konsoli najnowszą rewizję, tą, która niby jest trzysta gram lżejsza, ma mniejszy radiator, co tam ludzie mówili, że odbije to się na temperaturach. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, no to kultura pracy tej konsoli jest na pewno gorsza od Xboxa, bo jednak tutaj jak się wyłączy dźwięk i tak bym się przysłuchiwał, no to słychać. Słychać, jak tam coś rzęzi. No ale wiadomo, no kto kurde normalny będzie wsłuchiwał się, nie? Jeżeli tam włączymy dźwięk i gramy, no to w miarę jest ok. Jak są jakieś sceny takie, gdzie jest tylko dialog czy coś, no to coś tam można usłyszeć.
że jednak chodzi, nie? Więc pod tym względem jest gorzej. Ale summa summarum, no mam produkt, który jest ciężko dostępny, więc podejrzewam, że dużo osób nie może go zdobyć, mnie się udało. No jeżeli tu chodzi o Polskę, no to w Polsce akurat e, no nie ma problemu, ale to trzeba wszystko składać e, zamówienia przez internet, no bo to jednak jest no, na tą chwilę, chcąc czy nie chcąc, produkt pierwszej potrzeby. Jak patrzymy, co się dzieje na całym świecie, jak ludzie się biją o to. No. Więc pierwsze wrażenia są ok. A co będzie dalej? Najwyżej puszczę jeszcze jakiś filmik i co nieco powiem o grach. Tak więc trzymajcie się, cześć.